Dzień dobry, witam w kolejnym wydaniu XDmości, a w dzisiejszym odcinku niefortunne słowa Scheuring, Wielgus, wielka afera w PiSie pomiędzy Terleckim a Kaletą, a także o tym, jak T V N i T V P zapomniały wspomnieć o niektórych sprawach, ale to na pewno pomyłka, zdarza się.
Nie jest sprawa osobista, a ustrojowa. Tak prezydent tłumaczy, dlaczego pyta o osobiste znajomości marszałka Sejmu. W rozmowie z Bogdanem Rymanowskim przypomniał, że Włodzimierz Czarzasty to druga osoba w państwie. Nieco później zareagowała na to europosłanka Lewicy i musiała się z tego tłumaczyć. Grzegorz Urbanek.
Cieszę się, że pan minister Siemoniak sam zaproponował.
Prezydent chce porozmawiać z koordynatorem służb specjalnych o przeszłości marszałka Sejmu.
Chciałem dać panu marszałkowi szansę, żeby w jakimś sensie nas uspokoił, żeby powiedział, że być może złoży ankietę bezpieczeństwa, żeby opowiedział, jak to wygląda. No po to była Rada Bezpieczeństwa Narodowego. Pan marszałek nie chciał rozmawiać.
To jest uciążliwa ankieta, postanowiłem jej nie wypełniać.
Szanowny marszałek miał tyle dni na przygotowanie porządnego wytłumaczenia, dlaczego tej ankiety nie wypełnił, i on idzie do programu i mówi, a to uciążliwa ankieta i jej nie wypełniłem. I jak my mamy czuć się bezpiecznie w kraju, gdzie druga osoba w Polsce coś ukrywa?
Musicie Państwo to ocenić.
Powinien wypełnić tę ankietę bezpieczeństwa, poddać się kontroli i weryfikacji służb i zamknąć sprawę.
Otwarta pozostaje sprawa kampanijnej obietnicy prezydenta o niższych o jedną trzecią rachunkach za energię. Karol Nawrocki nie obniżył cen prądu, ale zaproponował ustawę.
Ludzie powinni być dzisiaj zawiedzeni tym, jak kwestia cen prądu jest upolityczniona przez polski parlament i pytać marszałka Sejmu, dlaczego mrozi najlepszą, gotową ustawę do obniżenia cen energii elektrycznej.
Że ludzie od prezydenta jeszcze nie wymyślili zamrażarkomatu. Jest wetomat ze strony Platformy Obywatelskiej, gdzie cały czas zmienia się licznik i pokazują, ile ustaw zawetował, a zamrażarkomat powinien pokazywać, ile ustaw prezydenta jest zamrożonych w Sejmie, a ile ustaw yy, weszło na wokandę, było obradowane przez Sejm, bo coś mi się wydaje, że chyba jeszcze żadna ustawa prezydenta nie była obradowana, a prezydent podpisał sto pięćdziesiąt ustaw, a chyba zawetował dwadzieścia kilka.
Można sobie różne rzeczy wymyślać, ale trzeba wskazać, komu zabrać, żeby można było chociażby na tę ustawę pieniądze przeznaczyć.
Brawo, minister Wieczorek mówi prawdę, że jeżeli rząd nam coś daje, no to trzeba od razu powiedzieć, z czyich to pieniędzy będzie finansowane. No chyba że robi to rząd piętnastego Października, no to wtedy oni dają z dobroci serca. Jeżeli prezydent chce wprowadzić swoją ustawę, no to on chce wam zabrać pieniądze, to wy za to zapłacicie, a za nasze ustawy zapłacimy my z naszych kieszeni, żeby wam żyło się lepiej. A ja dziękuję sponsorom dzisiejszego odcinka, których aktualnie widzicie na ekranie. Jeżeli chcecie dołączyć do tego zacnego grona, link do zrzutki znajduje się w opisie.
Karol Nawrocki przypomniał, że zgodnie z konstytucją, gdy prezydent nie może pełnić swojej funkcji, zastępuje go marszałek Sejmu. Joanna Scheuring-Wielgus, komentując taki scenariusz w Radiu Z, wywołała polityczną burzę.
Coś by się stało pierwszej osobie w państwie, to później pan
On akurat musiał, bo jak on prowadził
Chwileczkę.
marszałek Czarzasty
negocjacje z Aramco?
Dobrze.
pełni funkcję prezydenta. Już w naszej historii mieliśmy taką sytuację.
Ale czy pan, panie pośle, mam pytanie, czy pan, czy pan...
Ale wspaniały finał, co pani powiedziała?
Chwileczkę, panie po...
To by był wspaniały finał?
Gdyby tak się stało, pan powiedział.
Pa...
Europosłanka Nowej Lewicy wydała oświadczenie i podkreśliła, że miała na myśli wyłącznie scenariusz polityczny, a nie zdrowie i życie prezydenta.
Akurat w to jestem w stanie uwierzyć, że niczego złego nie miała na myśli, ponieważ nie myślała, wypowiadając te słowa. Pewnie się zamyśliła, tak usłyszała tu czarzasty prezydenta i mówię, no to byłby wspaniały finał i nie dość, że nie myśli, co mówi, to jeszcze jak przeprasza, to nie swoimi słowami, ponieważ widać, że ta wiadomość to jest podwójny screen, bo jest beznadziejnej jakości wstawiony na Twittera i użyła tam pani Scheuring-Wielgus, jak się domyślam, jeżeli to są jej przeprosiny, M-Dasha i dam sobie rękę uciąć, że pani Scheuring-Wielgus nie wie, jak to wstawić, a jeżeli nie wiecie, co to M-Dash, to czat, sztuczna inteligencja, czat G P T głównie wypluwa tego nienaturalnego, długiego myślnika i ktoś to przekopiował i wstawił. I redakcja Brzózka T V przeanalizowała wpisy pani Scheuring-Wielgus sprzed kilku ostatnich y, lat i nigdy tam nie użyła tego M-Dasha, co dobrze o niej świadczy, że nie używa prawdopodobnie sztucznej inteligencji albo chociaż usuwa te myślniki, jakie y, wypluwa, tylko jak widziałem, y, tweety pani Scheuring-Wielgus ograniczają się do kampanii wyborczej. Ona swoich obserwujących ma gdzieś, jeżeli y, nie ma wyborów, jeżeli są wybory, to nagle aktywność magicznie wraca, a swoje tweety ogranicza do kilku słów, więc to myślę, że kilka słów jest w stanie pani poseł sama napisać. A teraz przechodzimy do kolejnego tematu.
Albo w PiSie będzie spokój, albo będzie zawieszał i to niezależnie od zasług, grozi Jarosław Kaczyński. Ale czy skutecznie? Kolejny raz próbuje powstrzymać polityczną bijatykę partyjnych działaczy, publiczną i brutalną jak nigdy dotąd. Poszło o Ziobrę na początku, a potem już o wszystko. Maciej Knapik.
Groźby Jarosława Kaczyńskiego nie pomogły. To Jacek Kurski znów ostro o Mateuszu Morawieckim.
Dał się tutaj zrobić w konia i bez mandatu politycznego swojego środowiska politycznego Zjednoczonej Prawicy uwierzył, że K P O, że trzeba się zgodzić na mechanizm warunkowości.
Zastanawia mnie, co jeszcze Jacek Kurski robi w PiSie. Nie jest on aktualnie żadnym posłem, senatorem czy europosłem, a cały czas nieudolnie próbuje się przebić. Próbuje mieć jakąś wypowiedź, o której wszyscy mówią w mediach, a później przepada i zawsze to ostateczny skutek jest negatywny dla Prawa i Sprawiedliwości i on tylko sobie, moim zdaniem, psuje swoją pozycję, no bo jeżeli by milczał przez najbliższe dwa lata, no już teraz półtora roku do wyborów parlamentarnych, może dostałby jakieś miejsce, no ale jeżeli on cały czas działa na szkodę partii, to wątpię, że on te miejsce dostanie, szczególnie, że no on się źle kojarzy wyborcom, takim neutralnym, nie mówię tym, co i tak na PiS zagłosują, i odpycha potencjalny elektorat, no chyba że jest to jakaś część większego planu podziału w PiSie.
Prezes próbował gasić medialną bijatykę w partii. Każdy, kto zabierze w tej szkodliwej dyskusji głos, niezależnie od zasług i partyjnej pozycji, zostanie zawieszony w prawach członka PiSu. Groził i dyscyplinował. Kurski nie posłuchał.
To już są ostatnie podrygi Jarosława Kaczyńskiego, bo ta łódka jest bardzo mocno rozchwiana, ale próbuje jeszcze pokazać, że cały czas rządzi.
Witamy eksperta do spraw wszelakich, posła Trelę. Dziękujemy za opinię, czekamy na więcej.
Nie ma jednak pewności, czy Jacek Kurski nie atakował Morawieckiego jednak za zgodą prezesa. Prezes potrafi przecież jedną ręką studzić nastroje, ale drugą je podgrzewać. Komentują politycy, a PiS ma problemy.
Sondaże niskie jak nigdy.
Grzęźnie w swoich konfliktach personalnych.
Ta partia jest w głębokim kryzysie.
Zaczęło się przed kamerą Faktów T V N. Arleta Zalewska pytała o zarobki Zbigniewa Ziobry.
Czyli powinno być u- ucięte uposażenie i dieta?
Właśnie nie wiem, jak to jest w przepisach.
Można mieć inne poglądy niż poseł Terlecki, ale jakby tak się dłużej zastanowić, jaki jest najbardziej prawdomówny pol- polski polityk, no to chyba odpowiedź to Ryszard Terlecki. Ja nie mówię, że on zawsze dobrze mówi, tylko że on zawsze mówi jak jest. On nie owija w bawełnę, on nie kalkuluje, on nawet coś powie, co może zas- zaszkodzić partii i w tej wypowiedzi taką widziałem, bo tutaj wszyscy od Ziobry traktują Ziobrę jako więźnia politycznego, a tutaj Terlecki dostał pytanie i widziałem taką szczerą ciekawość, no tak w sumie no to nie wiem, co z tymi pieniędzmi. Trzeba by było zobaczyć, jak to w przepisach do końca jest. A tutaj zaraz Kaleta wyskoczy. Pan się lepiej w tym temacie nie wypowiada.
Że pan się w tej sprawie nie wypowiada. Pan minister Ziobro jest...
Dlaczego? Przecież pan, ja rozmawiam z panem posłem.
jest, Ale ja chciałbym wypowiedzieć się w tej sprawie.
Ale panie, panie pośle, ale ja rozmawiam z panem y, Terleckim.
Nie, ale ciekawe, może coś dowiemy.
Młody poseł Kaleta jest stronnikiem Ziobry. Ryszard Terlecki z kolei otwarcie twierdzi, że Ziobro szkodzi PiSowi, bo uciekł na Węgry. Dlatego Kaleta obcesowo odbiera mu głos. Terlecki później wymierza siarczysty policzek Kalecie.
Gówniarzeria.
Przepraszam.
Że gówniarze, że gówniarzeria?
Tak.
Nie podobało się panu jemu za, jego zachowanie?
No nie bardzo, no ale co zrobić?
Będzie Terleckiego jakiś gówniarz uciszał. Kiedy Kaleta się urodził, to Terlecki z korą już nie był od dwudziestu lat. To tak, żeby pokazać różnicę wieku pomiędzy tymi panami. Kaleta urodził się w osiemdziesiątym dziewiątym roku, a Ryszard Terlecki chodził z korą w sześćdziesiątym ósmym roku.
Potem politycy w internecie wpadli jakby w amok, skacząc sobie do gardeł. Mateusz Morawiecki chwali Terleckiego i go broni. Dajcie sobie na wstrzymanie, panowie. Niech Terlecki da sobie na wstrzymanie, odpala mu Patryk Jaki. Zwyzywał Kaletę, bo ten bronił Ziobry. Terleckiemu należy się szacunek, pisze Michał Dworczyk. Ataki są poniżej pasa. Nie, to Kaleta postąpił słusznie, szarżuje Jacek Sasin. Przepychanie się ze starszym kolegą nie mieści się w głowie, karci Kaletę Szynkowski vel Sęk. Terleckiego odrzucają wyborcy i słusznie. To znowu Jaki. Po groźbach prezesa przynajmniej chwilowe opamiętanie.
Tego typu dyskusje nie służą Polsce.
Chcemy być razem.
W tle walka frakcji Morawieckiego z tak zwanymi maślarzami. Jacek Sasin ściera się tu od dawna z Mateuszem Morawieckim o to, kto powinien być przyszłym premierem. Były już dwie konkurencyjne wigilie i podobna internetowa bijatyka. Czy to się da jeszcze posklejać?
Jeszcze o te utarczki w partii na chwilę.
Są też frapujące i zabawne detale. Oto młody poseł Moskal napomina o ponad czterdzieści lat starszego Terleckiego, że prawdziwa dojrzałość to też świadomość, kiedy się nie odzywać i że Terlecki powinien słuchać rozsądku. Patryk Jaki przekonuje z kolei, że to mogła być ustawka dziennikarska. Problem w tym, że w takiej ustawce musieliby świadomie uczestniczyć obaj politycy PiSu. Maciej Knapik, Fakty.
To było sobotnie wydanie Faktów, a w niedzielnym wydaniu Faktów jakoś zabrakło wzmianki o posłance Scheuring-Wielgus, więc pewnie Telewizja Polska się lepiej pokazała i na pewno o tym wspomniała. No nic bardziej mylnego nie zrobiła tego, aczkolwiek poruszyła wszystkie tematy, co poruszył przez dwa dni T V N, czyli rozpad Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, weta Karola Nawrockiego, rozpad w PiSie, a jakoś zabrakło chyba czasu antenowego, żeby wspomnieć o posłance Scheuring-Wielgus.
Kogo dozbroi, jak to się dorobi na programie SAFE. Polska ma być jego największym beneficjentem, co w złotówkach ma się przełożyć na niemal dwieście miliardów. I tu zaczyna się dyskusja, która obok krytyki oznacza realny sejmowy sprzeciw względem ustawy. A Mateusz Dolatowski pyta, co do SAFE mają Niemcy, mechanizm warunkowości i sztuczna inteligencja.
Donald, czemu S M S po niemiecku?
Do tego posunął się polityk PiSu, by wmówić, że na programie SAFE zarobią Niemcy, a Polsce grozi utrata suwerenności.
Po niemiecku jeszcze trzeba.
Dariusz Matecki w opisie nagrania sugeruje:
Tusk zdał raport ambasadorowi Niemiec, zadanie wykonane, przegłosowali program SAFE.
Na potwierdzenie własnych insynuacji Matecki w prawdziwe nagranie wkomponował scenę, która nigdy się nie wydarzyła.
Nie mają żadnych argumentów.
Więc muszą sztucznie tworzyć z pomocą sztucznej inteligencji, słyszymy.
Blisko dwieście miliardów złotych dodatkowych pieniędzy na bezpieczeństwo naszego kraju, a PiS mówi nie, brzydzimy się tymi pieniędzmi, nie chcemy tych pieniędzy, bo te pieniądze są z Unii Europejskiej.
Jak ja uwielbiam tą narrację, że tutaj pan Trela powiedział tak jakby Unia Europejska zawołała Polskę, hej Polsko, ile potrzebujesz pieniędzy? sto osiemdziesiąt pięć miliardów, to idź, idź do mamy, bo ja takich drobnych nie mam i da nam te pieniądze. Nie, te pieniądze to będzie pożyczka na dosyć dobrych warunkach, tylko wiecie jak to jest z tymi pożyczkami w Unii Europejskiej. Wszystko zależy, czy przypadkiem później ktoś nie zablokuje wypłaty tych funduszy według ich widzimisię, bo jeżeli nie, to wydaje mi się, że to może być nawet korzystna dla Polski umowa.
PiS nie ograniczył się do krytyki programu, ale poszedł krok dalej.
Kto jest przeciw?
I zagłosował przeciwko ustawie wdrażającej program w Polsce.
PiS zagłosował przeciwko bezpieczeństwu Polski. Każdy, kto głosuje przeciwko polskiemu bezpieczeństwu, jest zdrajcą naszego interesu narodowego.
Ja jestem absolutnie zaskoczony. To, że oni w dwadzieścia cztery godziny przygotowali taką kampanię kłamstw i, i, i zohydzania tego projektu, tylko dlatego, że nie chcą się pogodzić z faktem, że Polska osiągnęła sukces, to jest coś naprawdę niewybaczalnego.
Chwila i żadnego komentarza, jak Matecki wstawił zdjęcie z przerobioną wiadomością, to hurdur, fake news, sztuczna inteligencja, przerobione komputerowo, dzwońcie na policję, a jak tutaj pokazują spot za darmo, pokazują spot reklamowy Platformy Obywatelskiej, gdzie porównują PiS i Konfederację do Targowicy, że sprzedali się Rosji i to jeszcze nie zapłacili jakiemuś Polakowi, lektorowi, żeby to przeczytał, tylko użyli głosu sztucznej inteligencji, czy to też nie powinno zostać oznaczone i pokazane przez Telewizję Polską? No ale gdzie tam? Przecież teraz przechodzimy do tego, ile prezydent Nawrocki zawetował ustaw.
Przy prezydenckich podpisach na moment zostaniemy, a właściwie ich braku. W pół roku Karol Nawrocki zawetował dwadzieścia pięć ustaw i biorąc pod uwagę czas urzędowania już jest rekordzistą. Weto prezydenta to prawo do odmowy podpisania ustawy i przekazania jej do ponownego rozpatrzenia przez Sejm. To zgodnie z konstytucją. A Magdalena Karpińska pyta, co zgodnie z celami politycznymi oznacza strategia weto za wetem.
Ależ to jest tania manipulacja w wykonaniu T V P, aż mi stara T V P się przypomina, gdzie oni cały czas wałkują temat, widzicie ile ten Nawrocki wetuje i jako przykład dają yy, Przykład innych prezydentów Polski, tylko że teraz mamy pierwszy raz taki przypadek, gdzie prezydent jest z jednego obozu, rząd z drugiego i to chyba nikogo nie powinno dziwić, że oni się wetują nawzajem.
Kryzysem w Polsce dwa tysiące pięćdziesiąt miał być wyborczy impas, to to, co dzieje się w partii teraz, jest efektem domina. Wczoraj Rada Krajowa zdecydowała o wstrzymaniu zmian kadrowych. Od tego czasu kadry zdążyły się skurczyć. Z wnętrza partii płyną głosy o tym, że jest skrajnie niedemokratyczna, że nie ma w niej woli porozumienia i że czas na zmianę. Bartosz Filipowicz.
Uderzyli w Nawrockiego, w PiS, w koalicjanta, no już na panią Scheuring-Wielgus tam yy, nie będzie czasu. Zapraszamy na jutrzejsze wydanie, a ja dziękuję sponsorom dzisiejszego odcinka, których aktualnie widzicie na ekranie. Jeżeli chcecie dołączyć do tego zacnego grona, link do zrzutki znajduje się w opisie. Dziękuję za wsparcie i do zobaczenia.